Zapraszam na szklankę dobrej rozmowy. Jak to jest, że rodzice, którzy przynoszą dziecko do Chrztu Świętego, widząc wartość w wierze, wartość w tym, żeby dziecko było członkiem kościoła i stało się dzieckiem Bożym, potem już nie troszczą się o rozwój jego wiary? Jak to jest, że rodzice tak łatwo na przykład pozwalają, żeby dziecko zwalniało się z lekcji religii? Wycofują deklarację uczestnictwa w lekcji religii. Moi kochani, to czym jest rozwój wiary, czym jest wiara w życiu człowieka, widać w sytuacjach granicznych. Nie zapomnę rozmowy z jednym z moich prawie że sąsiadów z mojego rodzinnego miasta, z Cieszyna, który nawrócił się już w późnym wieku, a prowadził życie bardzo dalekie od Ewangelii, w ogóle. Był już o krok od śmierci. Nadużywał alkoholu, jego życie już prawie że popadało w gruzy. I mówi, że cały czas chodziła za nim lekcja religii, jeszcze w salce katechetycznej, kiedy pani katechetka kazała dzieciom narysować obraz Kościoła. I on narysował Kościół i taką drogę prowadzącą do Kościoła. Taka perspektywa była na, na tym obrazku narysowanym kredkami. I mówi, że kiedy jego życie się waliło, cały czas przychodził mu na myśl ten obrazek drogi do kościoła, i w najstraszliwszych chwilach swego życia widział ten obrazek z zeszudu do religii. I teraz, kiedy wraca do kościoła, do wiary, właśnie widzi, że idzie tą drogą z tego obrazka, mówi ten obrazek go prześladował przez, przez pół życia. Moi kochani, ci, którzy nie widzą wartości w religii, w lekcjach katechezy. Bo nie dziwię się tym, którzy systemowo walczą z tymi lekcjami, bo mają taki światopogląd. Albo niektórzy nie widzą wartości w tym, by finansować lekcje religii. Mówią, że to jest, to, jest zmarnowane, to są zmarnowane pieniądze. Nie wiem, czy sobie uświadamiają, że to jest pocisk, który dopadnie nas w przyszłości. Chuck Yeager to był pierwszy pilot amerykański, który w latach 50. przekroczył siedząc za sterami samolotu barierę prędkości dźwięku. Po raz pierwszy kierował, sterował ponad dźwiękowym samolotem. I napisał bardzo ciekawą autobiografię, w której zawiera parę takich przeciekawych historii właśnie z dziedziny lotnictwa. Między innymi, wspomina, że w 1956 roku w bazie wojskowej lotniczej St. Edwards miał miejsce no niesamowity wypadek. Otóż pilot, który przekroczył barierę dźwięku, został zestrzelony przez pocisk, który sam wystrzelił. Niesamowita, no ciekawa, tragiczna historia. Pilot leci prędkością ponaddźwiękową, wypuszcza pocisk. Prześciga ten pocisk i ten pocisk go trafia. Samolot został zestrzelony. Ta ciekawostka, którą można przeczytać w tej autobiografii owego lotnika, może być obrazem, niestety, tragicznym obrazem dotyczącym życia człowieka. Pociski z młodości, z dzieciństwa dosięgają nas w dorosłym życiu. Do czego powróci dziecko, które poza internetem, nauką, treningami nie ma niczego więcej. Do czego powróci, kiedy się w życiu mm, powinien mu noga, kiedy wyjdzie na jakąś boczną uliczkę, zaułek życia? Do czego będzie mógł powrócić? I moi kochani, dzisiaj prorok Izajasz mówi o wodzie, która jest w stanie zaspokoić nasze pragnienie. Przyjdźcie i pijcie bez płacenia, za wino i mleko. Przychodzi nie macie pieniędzy. Dlaczego wydajecie pieniądze na to, co nie nasyci? I waszą pracę na to, co nie zaspokoi waszego pragnienia. To widać dzisiaj, moi kochani, potrzeba psychiatrów, psychologów jest dzisiaj no niesamowita. Psychiatrzy, dziecięcy, którzy. Mają gabinety pełne pacjentów, należą dzisiaj do rzadkości, a jest coraz większa potrzeba. Coraz częściej rozmawiam z rodzicami, którzy przychodzą bezradni, nie wiedząc, co zrobić ze swymi dziećmi. To są pewne pociski, które dosięgają nas, ponieważ biegniemy, pędzimy do przodu bez celu. Nie ma oparcia. Przed chwilą rozmawiałem z. Księdzem Dariuszem Kowalczykiem, który w Polsce odpowiada za fundację Dzieło Nowego Tysiąclecia. I tak w kawie, przy bardzo ciekawej rozmowie wartościowej, doszliśmy do tego wniosku, jakie mamy szczęście, że jesteśmy chrześcijanami. Że możemy, kiedy w życiu jest ciężko, kiedy wszystko się wali, sięgnąć po różaniec, pomodlić się, wezwać Jezusa, kiedy się nam noga powinna iść do spowiedzi. Jak w strasznym stanie są ci, którzy tego nie mają. Kiedy przyjdzie jakieś cierpienie, kiedy stoją pod ścianą, no na czym się oprą? I no, ta rozmowa nasza przefajna prze skończyła się taką wdzięcznością wobec Pana Boga właśnie za dar wiary, za dar Chrztu Świętego. To, czym jest wiara, widać w, w historii osób, które znalazły się w sytuacji granicznej. Moi kochani, Roman Branszczeter. Kiedy był mały, wychowywał się w Tarnowie. Yy, takim na, najbardziej ukochanym człowiekiem w jego życiu był jego dziadek, Mordechaj Dawid Branszczeter, który prowadził zakład tłocznie oleju lnianego, no dziś również bardzo cennego, ale przede był znawcą literatury i twórcą literatury hebrajskojęzycznej. Pisał nowele, opowiadania. W domu, w rodzinie Branszczeterów, w jadalni na środku stał stół nakryty białym obrusem, i na tym stole leżała oprawiona w taką czarną, płócienną oprawę Biblia. Wiadomo, to była Tora i prorocy. Mały Romek patrzy na tą Biblię. Pyta dziadku, co to jest? To jest Biblia. Dziadku, a kto napisał Biblię? I tutaj Roman podpowiada swojemu dziadkowi: Przyznaj się, dziadku, to ty napisałeś Biblię. Dlatego chłopczyka dziadek był tak mądrym i kochanym człowiekiem, że jeżeli Biblia jest najmądrzejszą z księg, to nikt inny nie mógł jej napisać, tylko dziadek. Na co dziadek się uśmiechnął i mówi: Nie Romku, ja jej nie napisałem. To kto ją napisał? Bóg, Biblię napisał Bóg, ale dziadku to jest niemożliwe. Popatrz, tu Romek wskazuje na biblioteczkę z książkami, ta księga nie różni się od innych książek w biblioteczce. Nie mógł jej napisać Pan Bóg. No wręcz przeciwnie. Jest, jest, w ogóle jesteś bardzo bystrym chłopcem, że to zauważyłeś. Ona z zewnątrz się niczym nie różni, ale jest w niej, co dziadku, co jest w Biblii? Wszystko. Taką dziadek dał odpowiedź wnukowi. W Biblii jest wszystko. I mały Romek pozostał z tą odpowiedzią na długie lata. Wybucha II wojna światowa. Roman Blanchetter, dziadek już dawno nie żyje. Roman Bransztetter traci całą swoją rodzinę, wszystkich bliskich, znajomych w krematoriach Treblinki. Zostaje całkiem sam. Cudem unika śmierci, udaje mu się cudem wyjechać do Izraela, tam jest w Palestynie. Przeżywa koszmar. Nikt z nas nie ma takiego doświadczenia, jak to jest stracić wszystkich. Bo zawsze ktoś zostanie, zawsze jeszcze do kogoś można zatelefonować, z kimś porozmawiać, nawet z jakimś znajomym. On nie miał nikogo. I był bliski, o tym pisze w swoich wspomnieniach, popełnienia samobójstwa. Życie mu się zawaliło. Natomiast dwie rzeczy mu towarzyszyły. Po pierwsze, pamiętał z katedry tarnowskiej wizerunek Jezusa ukrzyżowanego na wschodniej ścianie katedry. Warto tam pojechać i ten krzyż zobaczyć. Ten krzyż skojarzył mu się z kolejnym wizerunkiem z kościoła San Damiano w Asyżu który znalazł w starej gazecie w Izraelu, w Jerozolimie. I jest to wizerunek mnicha Innocenco da Palermo. Jezus ukrzyżowany, uchwycony w momencie umierania. Ten obrazek wyciął sobie z gazety i mu towarzyszył. I moi kochani, w pewnym momencie Roman Branszczeter otworzył Nowy Testament. Przypomina sobie to, co czytał u proroków, i nagle przychodzi mu na myśl obraz Proka Izajasza, człowieka, który jest sługą Pańskim, opluty, odrzucony przez świat, zniszczony, wszyscy odwracają od niego głowę, totalnie sponiewierany, i w końcu okrutnie zamordowany. Widzi w tym człowieku swoich bliskich. To właśnie spotkało jego rodzinę. Te proroctwa, które zna ze Starego Testamentu, ciągle za nim chodzą. I w Nowym Testamencie spotyka spełnienie tych proroc. I mówi, ja się nie nawróciłem, ja nie odzyskałem wiary. Ja tylko znalazłem w Nowym Testamencie spełnienie wszystkich obietnic ze Starego Testamentu. I moi kochani, zamiast popełnić samobójstwo, przyjmuje chrzest. Przyjeżdża do Polski. Tu możemy powiedzieć, że jechał przez naszą diecezję, bo na stacji kolejowej, gdzie jest olbrzymi węzeł kolejowy ze Brzydowicach, jak to pisze w swojej książce, Krąg Biblijny i Franciszkański, wita ojczyznę. Zostaje jednym z najwybitniejszych prozaików i poetów chrześcijańskich. Spod jego pióra wyszła wspaniała książka, czterotomowa powieść Jezus z Nazaretu. Piękne wiersze. No, Literatura polska zyskała wiele pereł właśnie dzięki Hermanowi Branszczeterowi. Ale teraz wróćmy do jego dziadka, tego Mordechaja Dawida Branszczetera. Był dziadkiem, prowadził tłoczenie oleju, kochał swojego wnuczka i dał mu do ręki Biblię. Czy wiedział, że ten wnuczek straci wszystkich swoich bliskich? Czy mógł się spodziewać, że wybuchnie wojna i Znajdzie się ten mały romek w takim położeniu, że świat mu się zawali i będzie bliski śmierci. Tego nie wiedział. Był tylko dziadkiem, który chciał jak najlepiej dla swego wnuka i dał mu do ręki Biblię, nie wiedząc, jaką broń daje swojemu wnuczkowi. Moi kochani, jeśli rodzice o tym zapomną, bo wiemy, że ci, którzy. Chcą usunąć KTS ze szkół, oni o tym nie pomyślą, i nawet ich nie ma co przekonywać. Ale, kochani rodzice, jeśli wy o tym nie będziecie pamiętać, to niestety pociski dziś wystrzelone dosięgną nas w przyszłości. I zwróćmy uwagę na to, zobaczmy, jeżeli chcemy kiedyś spokojnie zamknąć oczy. My jako księża, Wy jako rodzice, jako dziadkowie. Dajcie dzieciom do ręki Biblię, bo w sytuacji, kiedy nawet kiedyś się w życiu potkną, kiedy coś się nie uda, będą miały do czego wracać. Może lekcje religii w szkole nie zawsze są na wysokim poziomie, ale nigdy nie wiemy, jaki szczegół przemówi do dziecka. Dziś wielu rodziców nie ma czasu, czy nie chce wychować dzieci w wierze. Robi to za nich ksiądz. Siostra zakonna, czy pani katechetka na lekcji religii. Nie wiemy, czy ten obrazek, który dziecko rysuje w zeszycie, czy koloruje w ćwiczeniach, nie będzie stanowił dla niego jedynego ratunku kiedyś w przyszłości, w sytuacji, kiedy wszystkie światła tego świata zaczną gasnąć i dziecko, już potem dorosły, czy starszy człowiek, będzie w jakiejś granicznej sytuacji. I myślę, że to jest najlepsza inwestycja na przyszłość. Jesteśmy odpowiedzialni za dar wiary przyjęty na chrzcie świętym. Nie wystarczy wiary przyjąć, trzeba ją rozwinąć. I tu nie chodzi o jakąś możliwość do spełnienia, która jest alternatywą, po którą mogę nie sięgnąć, ale chodzi o być albo nie być mojego życia i mojej przyszłości. Przyjdźcie i spożywajcie, pijcie choć nie macie pieniędzy. Pijcie bez płacenia za wino i mleko. Dlaczego wydajecie wasze pieniądze na to, co nie nasyci, i waszą pracę na to, co nie jest chlebem? Moi kochani, prologi Zajarz obiecuje, że słowo, które Bóg wypowiada, nie wraca do niego bezowocnie. Tak jak deszcz i ulewa. Nie wrócą do nieba w postaci pary, zanim nie nawodnią ziemi. Ta ziemia nie wyda nasion, roślin i owoców. Tak samo słowo, które jest raz zasiane, nie jest bezowocne, nie wróci do Pana Boga bezowocne. I to dotyczy także słowa sianego na lekcjach religii. To słowo, które zapada w serca przedszkolaków, dzieci w pierwszych klasach szkoły podstawowej czy szkoły średniej, nie wraca bezowocnie. Chociaż dzisiaj może nie widać owoców, to słowo jest tam zasiane i przyjdzie owoc. To obiecuje Bóg dziś ustami proroka Izajasza. Może warto sobie to pierwsze czytanie z dzisiejszej drugiej słowa jeszcze osobiście odnaleźć w Biblii i przeczytać. Pan z wami niech was błogosławi Bóg wszechmogący, ojciec i Syn i Duch Święty. Do powiedzenia, czasami są mniej, czasami bardziej związane z, z najbardziej aktualnymi zdarzeniami z życia. Te są najbardziej aktualne. Dotyczą problemu, który stanowi, no rzeczywiście problem, nieraz przez duże P, problem migrantów. Kim są migranci? Jak powinniśmy się do nich odnieść? Jak ich przyjmować? Myślę, że warto posłuchać tego Podcastu, a komentarze, które już się pokazały, świadczą o tym, że no, robi swoje. Posłuchajmy.